Siemanko, z tej strony Gundar, zapraszam was na moją nową serię pod tytułem Happy Wheels. E, Zapraszam was na moje różne zmagania z tą grą, iż w tą grę gram może po raz trzeci. I zobaczycie, na co mnie stać, co potrafię. No to pierwsza lepsza mapka. O, cie- A, fuck, fuck. E, proste jak na razie. Au, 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 au. <laughs> Przejdę to bez problemu. Oj, coś strzela. Proste. Ała. Dobra, to drugą jedziemy. O, tego lubię. Ej, co jest? E, stop, e, nie. Nie będę oceniał mapki. Mm, o, tu będzie. Może coś fajnego? O. A, nie ma, no. Jestem nob. O, normal. Trz, dawaj, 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 dawaj. E, good, dobrze. Jeszcze dalej. O, dziękować. Au, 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 au. O nie! Tylko żeby się nie nadziać. A, a, buch. I kolejna mapka. Jak na, na czwarty raz to widzę, że ładnie mi idzie. O Boże, jakie masakry tu się dokonują. U, hop. <laughs> Głowę uderwało. O, Mikołaj! Ups. Oj. Nie. Słaba mapka. Weźmiemy tą lepszą ocenia ocenioną. O, to ja lubię. Fuck. I dwie piłeczki. Oj. O, za dwadzieścia pięć. Jest dobrze. Nie, chodź tu. sto dwadzieścia pięć, jej. No nie, znowu sto dwadzieścia pięć. Ile teraz? siedemdziesiąt pięć. Dawaj, dawaj, dawaj.
Je, yeah, rekord. Jeszcze raz. Musimy pobić rekord. Rączki mi się... I trzy piłki. Yeah, siedemdziesiąt pięć. dwadzieścia pięć. I teraz, żeby tak za sto pięćdziesiąt trafić. Ledwie piłki jeszcze? Może być. O, o. Dobra, jedna jeszcze. No nie, jakie chamstwo. pięćdziesiąt. Nie, już myślałem, że będzie sto. No nie! Znowu. Dobra, idziemy na inną mapkę. Mm. Mission. O, mi jakaś misja. Jeszcze raz, spróbujemy. Jeszcze raz. Hmm, nie wiem, czemu nie chcę wejść. Dobra, to następna. Hmm. Tu, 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 tu. O fuck, o fuck, dobra, już wiem. Restart. Na, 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 na. Przeżyjemy? Tak! Victory! To jeszcze to zagrajmy. Nie, znowu pewnie znowu mi nie, nie wejdzie. Nie. No jak widzicie, na któryś tam raz, na razie mi dobrze idzie. Więc tak, co do tej serii planuję... O, planuję dużo więcej niż parę odcinków, jakąś tak serię no, większą. Iż ta gra bardzo mi się strasznie podoba. No i oczywiście ją wszystkim polecam. Jeszcze do tego może, ale to później. Nie wiem, będę planował serię ze Slendermanem. Zobaczymy na razie, jak się to będzie wszystko rozwijać, ale na pewno ta seria i moim, seria z moim Minecraftem będzie się powiększała. Będę próbował, żeby to nawet w dobrym tempie się powiększało. A! Chuck Norris! Ha, ha. Ha, odbij się. O lol. Dalej. Chuck Norris! Trz, pewnie. Hop. A! O lol. To była jakaś mina. I dziękujemy, tak się to przychodzi. Da, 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 da. A w ogóle, sorry, że wyłączyłem głos, ale no trochę mnie on denerwuje. Omega, omega, omega! O motherfucker, co to było? Ludzie! Nie, głupia mapa. Nie gram więcej na niej. Dobra. O, Minecraft.
Dobra, leci, nie czytamy, bo mi się nie chce. O lol. Popsiłem drzewko. Leć, synu! Oj. No nie, widzicie, jeszcze do tej pory mi się mylą klawisze. To jest jednak tak. Drz. A, nie ma jak jazda bez kasku. No podjedź. O, dobra, poszła jeszcze ta. Drz. Domek, domek, domek. O, jakaś kupa. A, fuck. Co to było? Ale, ej, jeszcze jadę. Dobra, dawaj, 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 dawaj. No nie podjedziesz, nie może nie podjedziesz. Nie rób mi tego. Fuck, zombie. A! Jeszcze raz? Nie. O, o, to był creeper. No nie! Nie chcę mi się grać w tą mapkę. <laughs> Nie, nie lubię ginąć. Oho, bo na pewno to przejdę. Dobra, próbujemy. Fuck yeah! Jeszcze żyję, jeszcze żyję. Już nie żyję. Nie, to jest za łatwa mapka, żeby jej nie przejść. Trzeba to zrobić, trzeba się ustawić ładnie i... Czekaj, tu chyba coś trzeba. Hop. A, tam trzeba skoczyć. O, wiatraczek. Fuck yeah! Dobra. I na tą serię to byłby koniec, tylko jeszcze tą mapkę spróbujemy przejść. O nie, to jest to. I salto. Jeszcze jedno. A, wstawaj, dziadek. Nie ma. Dziadek, co ty odwalasz? Dziadek! Leci dziadek! Dziadek! Brawo, dziadek. No, nie, nie rób mi tego. Wstań. Yeah, fuck yeah. Dobra, ludziska. Na ten odcinek bym zakończył. O, oczywiście zapraszam was na kolejny, który ukaże się już niebawem. Yy, oczywiście jak wam się podobało, subujcie, dajcie łapki w górę, piszcie komentarze, czy chcecie, żebym tą na naprawdę serię kontynuował, bo mi się ta seria podoba, ale to zależy od was, czy wy ch- chcecie tego naprawdę. Więc wszystko zależy od was. Na razie, cześć.